W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jakże wielka i niepojęta jest dobroć i miłość Twoja ku człowiekowi, o Boże. Stworzyłeś go na obraz i podobieństwo Twoje, a gdy przez grzech zaciemnił w sobie obraz ten, gdyśmy wszyscy stracili prawo do tej szczęśliwości, do której nas stworzyłeś, obiecałeś ludziom Zbawiciela, który by ich z grzechu podźwignął, łaskę Twoją wyjednał i wrócił prawo do wiecznej szczęśliwości. O, z jakimże utęsknieniem w owych czasach sprawiedliwi pragnęli przyjścia tego Zbawiciela, które jednak podług Twych świętych zamiarów długo się spóźniało. Ta obietnica często była przez Twoich posłańców i proroków ponawiana ludowi wybranemu. Przeto wielu z nich, tęskniąc za Jego przyjściem, z głębi serca odzywało się: Spuść się niebiosa sprawiedliwego, otwórz się ziemio i wydaj tego, który ma przyjść, aby nas oczyścił z grzechu i poświęcił na lud miły Bogu. Oznaczyłeś na koniec, o Boże, miejsce i czas, gdzie się miał narodzić, opowiadać ludziom owe zbawienne nauki i uskutecznić to odkupienie, przez które szczęśliwymi stać się mogli. Dzięki Ci składamy i wielbimy Cię, o Boże, za tę Twoją dobroć, żeś się nad nami grzesznikami zmiłował. Obyśmy się stać mogli godnymi tej dobroci i umieli szanować to błogosławieństwo i szczęście, które nasz Zbawiciel przy swoim przyjściu na świat zgotował ludziom i usiłowali stać się Jego uczestnikami. Amen.